Powiem wam, że po zmianie czasu zawsze jest tak, że jak wychodzę na uczelnię, już jest, taki, jest jeszcze taki półmrok i gdy wracam, jest już ciemno i to jest pierwszy dzień od nie pamiętam kiedy, e, ostatnio kiedy wróciłam do domu jest jeszcze jasno, e, więc szybko wzięłam Michaela i lecimy do sklepu plastyczno-architektonicznego. E, mówiłam wam na jakimś filmie, że malarstwo zaczyna mi się od drugiego semestru, jednak was troszkę oszukałam i siebie oszukałam. Chyba tak bardzo na to liczyłam, że sama w to uwierzyłam, a niestety malowanie obrazu czeka mnie już jutro. <laughs> I ja będę malować obraz, gdzie tak jak uwielbiam rysować i wydaje mi się, że nawet w miarę mi to idzie, tak z farbami po prostu chyba od podstawówki nie miałam kompletnie do czynienia. Nie mam pojęcia, co z tego wyjdzie, ale lecę się na jutro przyszykować, pokupować farby, podobrazia.
Gdyby ktoś w Warszawie chciałby fajny spot na zdjęcia, to jest bardzo popularne wejście do kawiarni i tam mnóstwo instagramowych zdjęć, czy to świątecznych, czy właśnie jesiennych. Chcesz fotę?
Nie, dzisiaj nie wyglądam najlepiej.
Pięknie wyglądasz jak zawsze.
Kierujemy się już do plastyka, ale opowiem wam jeszcze o moim dzisiejszym śnie, bo naprawdę rano było mi bardzo przykro. <laughs>
<laughs> I obry obrywamy się od samego rana za to.
Ogólnie była... Ogólnie była pełnia i strasznie długo nie mogłam zasnąć. Męczyłam się chyba do godziny drugiej. Jak w końcu zasnęłam, to miałam tak realistyczny sen, że naprawdę było mi strasznie przykro, jak się obudziłam. Z tego względu, że w moim śnie dzisiaj urodziłam córeczkę. I powiem wam, że to było tak dziwne, ponieważ moja córeczka urodziła się miesiąc przed planowanym porodem. E, dlatego nie byliśmy w ogóle na to przygotowani, nawet żadnego pampersa nie mieliśmy, e, ciuszka, nic kompletnie. A co tutaj było e, kluczem w tej mojej śnie, to to, że oto ten pan nie chciał przyjechać na mój poród, bo powiedział, że umówił się z kolegami e, i on nie ma, nie ma czasu, żeby do mnie dojechać. Mi było tak przykro, ja rodziłam i płakałam.
To, tyl, to, to tylko sen, myślę. No.
<laughs> Rodziłam i płakałam. No i jeszcze jedna rzecz, że moje
Może byłem na meczu Realu, nie wiem, no mogło tak być.
córeczka nazywała się Luna i była tak prześlicznym dzieckiem, że jak się obudziłam i zobaczyłam, że nie ma Luny obok mnie, to po prostu było mi strasznie smutno i
<laughs> A widziałem, że rano byłaś taka, coś ci nie pasowało, coś ci nie grało.
tak, bo, bo to było tak realistyczne, wiecie, czasami są tak realistyczne sny, że się budzicie i myśli, myślicie, że to się działo naprawdę. No a naprawdę to było idealne dziecko, ona wyglądała jak baby born, przysięgam. E, I tak, i Michaela nie było, więc ja sama wtedy nadałam jej imię Luna. No i stwierdziłam, że jeżeli on nie chce brać udziału przy porodzie, to sama będę podejmowała takie decyzje. Ale niestety był to tylko sen, więc koniec historii.
Czy niestety? Czy stety? Chyba.
Niestety. W sensie, bo córeczka była ładna. Ostatnio byliśmy w, w Tincie, a dzisiaj was zabierałam na Politechnikę Warszawską na Wydział Architektury. Jest tutaj sklep... O, Ojejku, tutaj nie ma sklepu?
No nie ma.
Przecież był.
Pan powiedział, że jak sklep będzie w lutym, to będzie sukces.
To jest jedyny sklep w Warszawie, gdzie sprzedają farby, których potrzebuję na jutro. <laughs> I nie wiem, co teraz.
Na ostatnią chwilę? W sumie ja, ja, w sumie ja wszystko zawsze na ostatnią chwilę robiłem.
Mieliśmy przyjechać wczoraj?
Przede wszystkim na studiach. Tak. I Myszko, gwarantuję ci,
Że?
że tak na pewno bym tak nie postąpił. Jak w tym śnie.
<laughs> No bo gdybyś tak postąpił, to nie byłaby już twoja córka.
Tak nie, moja by była.
No, ale bym się bym sama ją wychowywała. Byś miał ograniczone prawa rodzicielskie w tym momencie. Więc ruszamy jeszcze do Tinty dla plastyków. Najwyżej, jeżeli nie będzie farb, które, o które prosiła moja pani profesor, to kupię inne. No cóż, nie ma wyjścia. Co nie? Chyba.
Ja już chcę do domu.
Tak to jest, jak jest się koleżeńskim i się kupuje nie tylko dla siebie, <laughs> ale znaleźliśmy. Nie, to prawda nie ta firma, co miała być, no ale mam nadzieję, że nic złego się nie stanie, jeżeli weźmiemy troszkę inną.
I wreszcie mogę założyć moją ulubioną bluzę. Nawet nie wiecie, jak ona jest mięciutka. Kupiłem ją w showroomie w Zakopanem w zeszłym roku na świętach. Generalnie ta bluza może funkcjonować jako kurtka. Naprawdę kocham ją, kocham. I właśnie ją zakładam pierwszy raz. O, będziemy mechi mechi. No w sumie to nie bardzo. A kto dzisiaj dostanie certyfikat ukończenia szkoleń? No kto? No kto? Prawie jak magister.
To dopiero pierwszy etap przedszkola, a później pójdzie do szkoły.
Tak jest. Mamy właśnie w planach go jeszcze zapisać na takie bardziej hardkorowe szkolenia, ale to wszystko w swoim czasie.
Na drugi etap.
Jeszcze wpadłem szybko po smaczki przed szkoleniem i z mojej strony mogę wam zarekomendować Brita, która jest najlepszą opcją przysmaczków dla pieska. Próbowaliśmy innych firm, ale nie zdały egzaminu.
Robić, zostaw. Niestety to uwarunkować. Super piesek.
I gratki dla Was. Dzień dobry. Proszę, tylko nie zjadaj mi tego. Znaczy, może zjeść, ale będziesz miał.
Papieru nie jemy.
Udało się.
No, to tyle, jeśli chodzi o dzisiaj.
Kolbi, masz dyplom malucha, gościu. Gratulacje. Daj łapę. Kolbi, łapa.
Za co ten dyplom dostałeś?
Wow, udało się.
Pierwszy etap zaliczony.
Szkolenie odwalone, mamy to. <laughs>
Tak, i powiem wam, że serio tutaj e, z całego serca możemy polecić e, psie szkole Wojtków szkolenia.
Tak.
E, my serio jesteśmy mega zadowoleni z tego, jak wyszkolili Kolbiego już na pierwszym etapie, dlatego się na pewno będziemy decydować na kolejne.
Oto jest tutaj.
E, jest jeszcze technikum, są specjalne kursy z samych sztuczek, więc macie do wyboru, do koloru.
Ja stwierdziłem tutaj właśnie, że zadeklarowałem pani, że idziemy z nim na sztuczki.
Na sztuczki.
Ja chcę, żeby mój psiak umiał fajne sztuczki. Oczywiście basic, wszystkie basicowe, podstawowe rzeczy mu e, przy, będziemy przypominać.
No mi się nie przejmuj.
Nie, ja się nie przejmuję, tylko mówię, że nie, będę na YouTubie, o, jestem teraz zachwycona.
Na, na mnie się nie prze... Be, be, będziesz na YouTubie.
Ale, e, że tak powiem, pani trochę mnie postarza, <laughs> jesteśmy w podobnym wieku te sprawy. Czuję się jak stara baba, ale spoko, może być pani.
Jesteśmy zdecydowani na pewno na kolejne, na kolejne szkolenie, na kolejne kursy.
Chodź, chodź, chodź. My nie idziemy już teraz.
Nasza miła pani. <laughs> Chyba, chyba ma nas dosyć.
Lecimy do domku. <laughs> Ja się nie dziwię.
Nie. Od dłuższego czasu przyglądam się serwisowi Letyshops. To serwis cashback, który pozwala Wam zwrócić część pieniędzy z każdego zakupu online. Dzięki Letyshops można dobrze zaoszczędzić na zakupach w swoich ulubionych sklepach. I właśnie przeglądając Letyshops możecie natrafić na cashbacki w Waszych ulubionych sklepach. Moją uwagę na pewno przykuło AliExpress, w którym macie zniżkę aż do dziewięćdziesięciu procent i oprócz właśnie potrójnego podwyższonego cashbacku, który tutaj możecie zauważyć, macie również do wykorzystania kupony. I ja właśnie przeglądam bestsellery AliExpress na Letyshops i powiem Wam, że można znaleźć tutaj naprawdę różnorodne rzeczy w ciekawych cenach. Moją uwagę na pewno przykuł soniczny cleaner do zębów, ale kto zna AliExpress, ten wie, że każdy znajdzie coś dla siebie. Warto też również wspomnieć o tym, że dostawa rzeczy na AliExpress trwa od trzech do siedmiu dni roboczych. Dzień dobry kochani, witamy Was z... Przebierasz się?
<laughs> Tak.
Z Krakowa. Tym razem przyjechaliśmy na szybkie półtorej dnia. Stwierdziliśmy, że jest długi weekend, zatem odwiedzę moich starych znajomych z czasów studiów, do których naprawdę lubię wracać. Zaraz właśnie lecimy na miasto. Mam nadzieję, że pokażę Wam jeszcze trochę kilka fajnych knajpek, do których ja chodziłem za czasów studenckich. Mam nadzieję również, że uda mi się pokazać Wam moją uczelnię i trochę po-, poopowiadać, gdzie chodziłem na zajęcia i jak wspominam ten czas, bo to naprawdę może być fajna okazja. Muszę przestać mówić to naprawdę, naprawdę, bo co drugie słowo mówię naprawdę.
I trzęsiesz kamerą, musisz się oduczyć.
No. Gdzie ty przyjechałeś? Gdzie ty przyjechałeś na wycieczkę? Co? Co?
Mieliśmy iść do knajpki, która się znajduje nade mną w Sukiennicach, ale niestety z tym panem nas nie wpuszczą. Ale mały tip, bo dużo osób o tym nie wie, do tej knajpki można wejść przez Muzeum Narodowe, które właśnie się <laughs> zamyka. Tak, i tutaj idziemy po schodach w lewo, na górę i jesteśmy w Sukiennicach. Bardzo fajna knajpka, polecam, piękny widoczek na całą staróweczkę.
To teraz tam nie wejdziemy, to zabieraj mnie gdzieś indziej na jakąś dobrą kawkę.
Tam, gdzie chodziłem z moją pierwszą miłością. Oczywiście taki żarcik, żeby nie było. Ona ma mnie dosyć. A teraz cię zabiorę w takie niepozorne miejsce, gdzie spędziłem kawał czasu na studiach, ucząc się tam i popijając pyszne kakao i kawki, herbatki.
Okej. O, kakao może wygrać z kawą jednak w tym momencie.
No to lecimy w takim razie. Jesteśmy na Świętego Tomasza i to jest knajpka, nazywa się Pożegnanie z Afryką. Bardzo ciekawa nazwa. Wchodzimy tam. Tutaj było moje ulubione miejsce, przy tej szybie właśnie. Tu siedziałem z książkami, z laptopem, z pitną czekoladą albo właśnie z kawką i uczyłem się pilnie. No może nie pilnie, ale...
Ciekawe właśnie.
<laughs> Mnóstwo kaw, między innymi z Afryki, dlatego, dlatego ta nazwa, jakbyście zgadli. <laughs>
Słyszałam, że jest piesek. Jest, jest.
Tak, tak, jest piesek.
Zmęczył się spacerkiem i odpoczywa.
Jest również mnóstwo kaw właśnie z Ameryki Południowej, ale my dzisiaj bierzemy sobie mleczną czekoladę z malinami, która jest obłędna.
Z truskawkami.
O, właśnie ta. I dobra, testujemy. Jak widzieliście, ta gorąca czekolada była na takim patyczku, który pani rozpuszczała chyba przez dziesięć minut razem z mlekiem. I jak? Uważaj, bo gorące, tak?
Gorące. No, ale bardzo dobre.
<laughs> Ale tam są owoce, tak, tam są.
Tam są jakieś owoce w środku. No właśnie czuję, ale pyszne.
Tam jest kilka, tam jest truskawka albo malina.
Jak e, czekolada wedla z truskawkami.
No tak, coś, coś w tym stylu. Witamy z porannego Krakowa.
Dzień dobry.
Dzień dobry.
Kolbiś.
Jest, są mega, mega pustki. Wczoraj akurat wieczorem byłem się spotkać z moim przyjacielem ze studiów, a nie zostawiłem w hotelu na, na chwilę. I tutaj był naprawdę mega Wielki melanż, jeden wielki melanż. A teraz cisza, spokój, nie ma nikogo.
Wszyscy odsypiają tą szaloną noc.
Wszyscy, wszyscy odsypiają. I my idziemy teraz na spacer, na jakieś śniadanko. I zaraz wam pokażę, jak Kraków jest piękny porankiem nad Wisłą. Jest taka fajna poświata mgły. I to robi taki klimat, taki filmowy wręcz. No, nie mogę się napatrzeć. Tutaj zawsze na forum Przestrzenie była taka wielka, duża reklama. Teraz jej nie ma i wczoraj właśnie powiedziano mi, że Kraków jakąś ustawę wprowadził kilka miesięcy temu, że nie ma nigdzie reklam. Ustawa, wydaje mi się, jest strzałem w dziesiątkę, bo Kraków jest ciekawym, zabytkowym miastem i kawałek papieru nie zagłusza całej jakby tej
Architekturę tych budynków.
architektury. Dokładnie, musisz mi, musisz mi pomagać w tych tru- trudnych architektonicznych słowach.
Kolbik, chodź.
<laughs> I tutaj mamy jeszcze bardzo fajne domki na wodzie, które są klimatyczne. Następnym razem tutaj.
Mhm.
<laughs>
No nie, nie, nie widziałam, że coś takiego jest.
A to już, to już chwilę stoi tutaj.
Newport. Trzeba sprawdzić następnym razem.
Newport. Tak.
W sumie fajnie, bo to fajna lokalizacja tych domków i coś ciekawszego niż hotel.
Tu zawsze była jedna wielka reklama widoczna z całego Krakowa wręcz, a teraz pustki. Ten hotel Forum nie wygląda jakoś wow, ale i tak ma swój klimat.
To jest opuszczony budynek, tak?
Tak, to jest opuszczony budynek, si. A tam, myszko, tam gdzie jest ten łabędź, przybliżę, to jak wyprowadzałem się z Krakowa i czułem już, że będę miał wyprowadzkę do innego miasta, do Warszawy, to zawsze po pracy przychodziłem właśnie tutaj na ten rejon i kontemplowałem z widokiem na Wawel.
Rozmyślałeś jeszcze, czy dobrze robisz.
I rozmyślałem, nie, po prostu żegnałem się, już mentalnie żegnałem się z Krakowem. Dobra, bo się niecierpliwisz, widzę, że co chwila stajemy, nagrywamy, a ty jesteś głodna jak wilk. A z...
Jestem, tak.
głodna kobieta to zła kobieta. Ty szczególnie.
Nieprawda.
Właśnie znaleźliśmy telefon i to pewnie po wczorajszych melanżach na sto procent, na milion.
Ja znalazłam. Tak. Jest rozładowany, ale fajnie by było komuś go oddać, więc nie wiem, czy mamy go zabrać, czy mamy go tu zostawić.
Jest rozładowany, tak. Ale my go... Wiesz co,
Jak zostawimy, to ktoś go sobie weźmie.
ja bym go podładował i pewnie ktoś zadzwoni na ten numer na sto procent i wtedy po prostu mu wyślemy już.
No też tak myślę. Ostatnio mój brat zgubił telefon i wiem, jakie to jest fajne uczucie, jak jest później znalezione.
Bardzo lubię ten teren właśnie Podgórza, który łączy się z Kazimierzem. To ma taki swój klimacik. Jesteśmy na kładce Bernatce. Myszko?
Ile kładę, kłódek tutaj zawiesiłeś, przyznaj się.
Ile kłódek zawiesiłem? Przez... Ha, hmm. Ani jednej.
No to masz szczęście, prawidłowa odpowiedź.
<laughs> Prawidłowa odpowiedź, dobrze. Ale e, swego czasu ściągali stąd kłódki, ponieważ było za duże obciążenie mostu i tak, jest ich, jest ich mniej, nie ma ich aż tak dużo jak było wcześniej.
Ale widać właśnie, że jest ich tak niezbyt wiele.
Także mnóstwo związków poszło na dno. Ostatnimi czasy nigdy nie omijamy tej restauracji na śniadanka.
Wczoraj byliśmy tutaj i dzisiaj ponownie jesteśmy. Oj, sorry.
A odkryłem ją dopiero wtedy, jak wyjechałem z Krakowa. <laughs>
Ale tutaj jest strasznie dużo ludzi, często trzeba poczekać w kolejce i naprawdę warto.
Proponowałem Bani lot. Proponowałem Ani lot balonem, ale ostatnio się naczytała, że w Kapadocji, tak? Yy, balon spadł z ludźmi.
Nie, bo to po prostu nie jest nagłośniona sprawa, ale podobno e, w ciągu pół roku tam naprawdę te balony spadają i giną ludzie. I powiedziałam, że nigdy więcej już do balonu nie wsiądę.
Tak?
Leciałam raz, panicznie się tego bałam i tego nie powtórzę. <laughs>
Dobra, kochani, mamy finał oddania telefonu. Zadzwoniła mama tego chłopaka e, na telefon i e, właśnie przyjechałem do Salezjanów. E, tu jest takie seminarium. Tu pani, pani oczywiście powiedziała, że jej syn nie jest księdzem, tylko on tu po prostu mieszka. I właśnie szukam tej portierni, gdzie mogę ten telefon oddać. Dlatego, Bartłomieju, jeśli to widzisz, e, to jesteś mi winny piwo następnym razem w Krakowie. Może to jakimś cudem zobaczysz, nie wiadomo. Dobra, coś jest chyba nie tak, bo nikt mi nie otwiera. Także szukamy dalej. Kto mnie dzwoni właśnie? Halo, halo? Ta, Szanowna, szanowna pani, ja, ja już tutaj właśnie jestem e, i szukam portierni, tylko nie mogę jej znaleźć. E, dobrze, dobrze, no to na spokojnie, dobra, <laughs> dziękuję. Do widzenia. Dobra, mamy to. Finał jest happy endem. <laughs>
I wczoraj tak mi zasmakowało miejsce, do którego Michael nas zabrał e, na gorącą czekoladę, że dzisiaj już od rana tylko męczyłam go, żebyśmy jeszcze raz tu wrócili. No i mamy to. Czy to jest ta sama gorąca czekolada co wczoraj?
To jest ta sama, ta jest mega gorąca, ale tak chcę się jej napić, że sobie ją otworzę i tak się jej napiję.
Tak? Ona ma fajnie, bo ma takie kawałki truskawek w środku.
Tak. Mhm.
No jest naprawdę przepyszna.
Jeszcze może takie szybkie kulinarne polecajki w Krakowie to restauracja Pino na ryneczku przy Placu Szczepańskim. Bardzo polecam. Chciałem iść ci pokazać moją uczelnię, ale tutaj mamy taki znaczek jak zakaz wprowadzania psów.
Znowu czeka na ciebie
Także młody, nie wejdziesz, nie przekroczysz tej linii. Ale trzeba przyznać, że budynek Uniwersytetu Ekonomicznego w Krakowie jest przepiękny. Wspomnienia wracają, każde jedno. Tu jeszcze ta, tak całkiem niedawno stałem z moim promotorem, z odbiorem magisterki i tutaj przybiliśmy sobie grabę w ramach gratulacji z moim promotorem. Pozdrawiam pana doktora Rafała. No, ora et labora. Módl się i pracuj.
Nie mieliśmy powitania, ale żegnamy się z wami już z Krakowa. Przyszliśmy jeszcze tylko na obiadek i w sumie już niedługo uciekamy na pociąg. Bardzo miło spędziliśmy weekend. Ja naprawdę uwielbiam do Krakowa wracać. Tutaj zaczęłam przyjeżdżać w sumie ze względu właśnie na Michaela. Wcześniej tam byłam może raz czy dwa, a teraz jesteśmy tutaj dość często, dlatego bardzo, bardzo miło. Weekend za nami i co? I pora wracać do Warszawy. Chcesz jeszcze coś dopowiedzieć?
Na pewno chciałbym wam pokazać trochę więcej rzeczy, na, na pewno takie też kulinarne zakątki Krakowa, ale naprawdę nie było na to czasu. Zro-, zrobiłem, zrobiliśmy razem tutaj sześć spotkań ze znajomymi, co jest hitem, bo nigdy takiego intensywnego weekendu nie miałem. Zawsze to jest...
W tak krótkim czasie, bo jesteśmy tutaj tylko dwa dni w sumie.
Tak. Zawsze to jest jedno spotkanie lub dwa, tutaj było ich sześć, także na plus weekend. No, widzimy się w kolejnym filmiku.
Dzięki, pa!